Siemeczki, siema, siema. Kolejny dzień w nowej rzeczywistości. Odwykłam od tego słońca i tych hyców. Przemek chociaż w sumie dzisiaj powiedział, że jest chłodno, go trochę mu przypiździało, ale ja no... Wezmę sobie, spakuję oczywiście jakiś sweterek, ale wątpię, żebym to ubrała. Yy, widzicie, jeszcze mi nie schodzą pryszcze, bo kilka dni temu dopiero wróciłam. Mogę mieć zielony uśmiech z koktajlu, jak coś. Pączuś! Siema! No hej! Mam nadzieję, że Wam się podobały vlogi nowym pocketem nagrywane. <clears throat> No to chodź, chodź, przytul, chodź. No chodź. Ja jestem zachwycona, dużo łatwiej, szybciej to, to idzie. Jeszcze, no właśnie, właśnie, jeszcze sobie chyba z tą nakładką będę chodziła, bo trochę więcej widać dookoła. O! Troszeczkę więcej dookoła wtedy widać, jak sobie ją odpalam, że tak powiem. Te nóżki tu, okej. Nie wiem, czy pączka chyba, pączka nie widać, tu se leży. Idę na studio, jest poniedziałek. Przemek jechał auto odwieźć, coś tam, jakiś przegląd czy coś tam jest do zrobienia. Jesteśmy już po rozmowie z teamem Drillo. No i co, muszę się zaaklimatyzować. Nie tylko moje włosy się muszą zaaklimatyzować, ale też ja się muszę zaaklimatyzować, bo kurczę, ciężko się wraca, nie? <laughs> Ciężko się wraca momentami. Dzisiaj jeszcze sporo do roboty mam. Przede wszystkim muszę przygotować do końca studio na jutrzejszy dzień nagrywek. Wy pewnie to zobaczycie dużo później, bo nagrywałam w Święto Trzech Króli, tak dużo materiału nagrałam, że to na dwa albo trzy vlogi poszło. Więc takim lekkim opóźnieniem będziecie vlogi oglądać, nie tak jak w Polsce to sobie nagrałam, zmontowałam i tego samego dnia Wam to wrzucałam, bo wracałam do domu wieczorem, montowałam sobie vlogmasa i, i od razu go puszczałam, chociaż czasami na drugi dzień, bo był internet słaby. W każdym razie, no tutaj będzie leciutka obsuwa. No i co? Słoneczko. Bo się pytacie, jaka pogoda, to będzie około dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa stopni, może teraz będą. Jest słoneczko. <coughs> Chyba łatwiej będzie to w drugą stronę zrobić, bo ja nie widzę ostrości. Nie wiem, nie widzę, co pokazuje za bardzo, no ale no widać, że tutaj no, jest ciepło, tam jacyś robotnicy chodzą, tam. Mm. O, podlewane chyba było. No, wiem, że co niektórzy zazdroszczą mi ciepła, ale ja co niektórym zazdroszczę zimna. Chciałam wam też tylko pokazać, że no po prostu kulka, nie wiem, włazi tam i se tam śpi <laughs> w tym. No chyba jej się tam podoba, albo nie wiem, może to jest kwestia tego, że, że wie, że jak tu będzie siedziała, to ją weźmiemy gdzieś. No se tam siedzi, teraz akurat siedzi, ale bywało tak też, tego nie zdążyłam nagrać za bardzo, bo miałam poketa w aucie, zapomniałam. Bywało tak, że śpi w tym, więc yy, Nie rozumiem tego, ale to szanuję. Będzie szła o swoich nogach, Pączek, wiesz? Bo idziemy pieszo. Ona się musi zmęczyć, bo jak potem cały dzień jest w domu, to ona nawet jeść nie chce za bardzo. Więc... A wczoraj niedzielę Przemek był chory, dalej jest. Ja też tak trochę czuję, znaczy nie jest najgorzej. Widać, że mnie to lżej łapie niż Przemka. Takie wiecie, troszeczkę gardło boli, katar, gluty. Znaczy mi to chyba po prostu jeszcze od Polski zostało. Nie wiem, czy go czasem nie zaraziłam. Albo po prostu to, to picie zimnego to było. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale ja czuję się trochę bardziej chora niż byłam w Polsce. Wróciłam oczywiście do picia tymianku. Muszę sobie kupić taki w tytce, bo już tego zużywam coraz więcej. No dobra, to póki co mm, tak się zameldowałam wam. Idę się szykować do wyjścia teraz. Jestem już umyta, teraz tylko wiecie, tam się pozbierać i <clears throat> wziąć pączka, który jest tutaj, i cisnę. Chciałam tylko powiedzieć, że remont u, w sąsiednim budynku pełną parą napierdzielają od rana, wiercą, kopią, rozwalają jakieś ściany, pierun wie co. Jest lekki dramat, ale już dzisiaj rozmawiałam z Martyną, odczułam potęgę tego hałasu, nic jej prawie nie słyszałam. Musiałam mieć tak telefon. Żyćko, no. Żyćko. Szybka aktualizacja, remontują ten budynek, o którym wam często mówiłam. Wygląda teraz pięknie, zmieniają kolory na takie niebiesko-błękitno, jakieś tam kolorowe. Ciekawe, czy to dobrze będzie widać w tym pokecie. No statek, jak wam chciałam pokazać z daleka, to było ładnie widać. Zobaczymy, czy ten budynek też. O, nawet tam jacyś robotnicy zjeżdżają. No, wygląda to naprawdę imponująco. Jest to całe tutaj oczywiście pozamykane tymi metalowymi takimi ala ścianami. Żeby pewnie niespodzianka była dla ludzi, żeby nie widzieli procesu. W każdym razie nie mogę się doczekać, kiedy to otworzą, bo tam będzie taki też park. No i kurczę, będzie gdzie na spacer iść. A teraz cisnę tutaj, nawet nie do studia, tylko przepraszam. Normalnie tak by musiałam na szybko wypić cały kubek herbaty, bo zrobiłam Przemkowi, on nie wypił. Szkoda mi było, wypiłam, no nieważne. Idę teraz, bo Przemek... Idę teraz, no wiadomo, że idę. Przemek na mnie gdzieś tutaj czeka, a dobra, już widzę gdzie. Widzę te Rzeźbę, którą mi wysłał na zdjęciu. Powiedział, że gdzieś tu siedzi na ławce. Ja, jest tam. Siedzi za rzeźbą. Za tą rzeźbą. Tam po prawej stronie jest rzeźba. I za rzeźbą jest ławka. I on już mnie widzi chyba. Ciekawe, czy to będzie widać aż tak daleko na pokecie, że on tam jest na ławce. Jak nie, no to trudno. Też czy się cały czas, wiecie, muszę, rozeznaję się w tej kamerze, co mogę, czego nie mogę, co widać, co nie widać. Ale teraz go na pewno będzie widać. Pączek! Gdzie jest Przemek? Szukaj Przemka! Szukaj Przemka! Gdzie jest Przemek? Szukaj, gdzie jest Przemek! Szukaj, gdzie jest Przemek! Kapła się!
Kto to jest?
<laughs> Dzień dobry!
No kto to przyszedł?
Idziemy na kawsko.
No kto to przyszedł? Dzień dobry, nie spodziewałaś się, widzę. Kto to przyszedł?
No, tak nie widziała cię, dopiero jak się zrównała z tobą, to cię widziała.
Kto to przyszedł? No kto to przyszedł? No kto to przyszedł? No na spacerek nie chciałaś iść na początku, słyszałem, co?
Nie chciała iść.
Nic nowego w nie?
Takie miała opory, że co?
Nic nowego. Wolisz w plecaku jeździć, nie? No jasne.
Ty się wygodna zrobiłaś.
No ja.
Ty ją rozleniwiłeś, Przemek. Tym, tym plecakiem.
No chodź, no chodź, no chodź, no chodź, no chodź, no tam.
Jak może jechać, to po co ma iść?
Mój piesio, mój, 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 mój. Dobra, idziemy. Idziemy na kanapkę, tak kulki? Chodź na kanapkę, chodź, idziemy, chodź.
Ahora.
No estaba grabando.
Sí, ahora sí. Dobra, na, ponagrywam sobie trochę Gabriela i Przemka, żeby zobaczyć znowu rozpiętość. Yy, rozpiętość pokieta. Jak to będzie wyglądało. Ciepło jest pierony. Znaczy, jakbym tak posiedziała w cieniu, nie wiem, czy bym zmarzła, ale ludzie, yy, tak widziałam, niektórzy chodzą w kurtkach i swetrach, a inni chodzą tak jak ja. Gabi w ogóle cały na krótko, tak jak ja. Więc to chyba zależy od człowieka. Jak jesteś zmarzlina, non stop ci jest zimno, to ci nawet na Teneryfie będzie zimno. Mi jest ciepło fest, a jak pójdę do słońca, to nie idzie wytrzymać. Jakbyś tak posi- ja siedziałam teraz w słońcu i jeszcze mam ciemną, ej, ciemną koszulkę, no to bardzo, bardzo mnie przygrzało. A w cieniu by było tak ideolo, tak myślę. Coś mnie siekło, nie? I nie umiem tutaj y, za bardzo się ruszać, bo czuję, że mi jakiś mięsień tam przechwycił. What?
Dzień dobry.
Chciałeś coś powiedzieć moim widzom?
Siema.
To wszystko.
Jestem Przemek.
<laughs> Dobra, cisnę do studio.
Co się to stało? O, już się nagrywa. Chciałam tylko powiedzieć, że jeszcze nie ogarnęłam. Robiłam komputerowe sprawy. Kamery żeśmy ustawiali z Przemkiem O B S-a, żeby widzowie na live'ie wspierający mieli fajnie wszystko ładnie widoczne. Przemek to poustawiał. Teraz Przemek aktualnie sprząta, chyba to do prania będzie, ale to jak już skończymy remonty.
O, to jeszcze nie.
No, no. I co? No taka klitka się to zrobiła, ale jest przytulniej przynajmniej. Gdzie ty łóżko w końcu, Przemek, chcesz ustawiać?
Nie wiem, gdzieś się go zrobi.
Je, łóżko, ono.
O, przepraszam, nie zrobię.
No, sedesik super jest, Przemek, tutaj. Fajne jest to, że on się też, o, sam zamyka. To jest mega. To nie działa, to czekamy aż naprawią. To tak to się nazywa, bomba do koloru, czyli...
Tripurador.
No, kiedy przyjadą, bo tam słyszałam, że dzwoniłeś do nich.
Jutro rano mają przyjechać. To kosztowało pięćset euro, gościu.
Ale to czy to?
To.
To? No. To pompuje wszystko do góry, bo my jesteśmy w piwnicy, więc to trzeba po prostu pompować do góry. Chcemy to tutaj najmniejszym kosztem zrobić. Przemek, panele będzie kład. Nagrób to.
Czemu to, to nie jest najniższy koszt? Najniższy koszt to jest wcale nie robić. No na razie plan jest taki, żeby zobaczyć, jak to w ogóle będzie.
A co, co jest?
Skąd wiesz, że to będzie fajnie?
Ja mam jedną obawę.
Ile razy było tak, że na planie wyglądało fajnie, a potem w użytkowaniu było kicha.
Mam jedną obawę, że my tu będziemy mieszkać.
Dawaj. Całe życie?
Nie, ogólnie.
Tak? Hmm.
No tak z parę miesięcy będzie trzeba, będzie, żeby to wszystko odrobić.
Czemu? Czemu?
Nie?
Co zrobić?
No bo dużo pieniędzy na to idzie, no to masz tak ze dwa czynsz, dwa czynsze. Chociaż kaucję dostaniemy z powrotem, nie? Za mieszkanie.
Ty się chce przyprowadzić? Chcesz się tu od razu? Czy o co chodzi?
No jak musimy umowę przecież y, tak ogarnąć, żeby nie musieć, wiecie co, pięć, pięciu lat tam mieszkać. Albo za każdy rok następny jest kara, jak y, nie będzie mieszkać pięć lat, tylko powiedzmy trzy.
No, racja. No już tego nie będzie, bo to już jest... To już pogadaliśmy, tylko teraz jeszcze pytanie jak, bo niby się przepisy zmieniły w Hiszpanii. On tam coś gadał o pięciu latach, ale w sensie gościu, mnie gardło boli.
Przepisy się jakieś zmieniły.
Gościu od tego mieszkania, który się nim opiekuje, mówi, że musi być umowa na pięć lat. I on chciał tak zrobić, że za każdy rok możemy zrezygnować po pół roku, ale za każdy rok do końca umowy musimy zapłacić po czynszu, w jednym, jednej wysokości czynszu, czyli trzy i pół kółka euro. <laughs> Mówię, gościu, nie trafiłeś na głupka, który umów nie czyta.
No to jest dużo.
W sensie, że czytam, co przeczytałem. Mówię, co to jest, gościu?
Do czatu G P T wróciłeś.
To, to, to mi nie pasuje w ogóle, nie tak się umawialiśmy, nie?
A kiedy trzeba przedłużyć tę umowę?
To już miałem umowę pół roku, <laughs> albo więcej. Od... No rok już nie będziemy mieli umowy. Tu tak działa, w Hiszpanii tak działa, człowieku.
No faktycznie.
Mieliśmy do, do stycznia, albo do marca mieliśmy, albo do lutego. Październik, trzy miesiące mieliśmy. Październik?
Nie, mieliśmy, myśmy się...
Nie. Listopad, listopad, grudzień, styczeń. Trzy miesiące mieliśmy umowę.
I od tego czasu nie mamy umowy, normalnie sobie płacimy czynsz.
Nikt nas jeszcze nie wyrzucił. W razie co prawie mamy gdzie mieszkać. <laughs> No nic.
To jest Hiszpania, gościu. Tu musisz mieć cierpliwość.
Na wszystko jest czas. Na wszystko jest czas. To co, zbieramy się, Przemek, ja już mam plecak. No, ty jesteś gotowy?
No,
Ale syp.
pierwsza, nie?
No.
Jutro jadę po auto od razu.
A nie wzięłam sobie żadnej bluzy. Nie spodziewałam się, że tak pójdzie. Pączek, chodź, myszko.
Jutro jadę po auto.
O kurde. No.
Kolejna sytuacja z czekaniem.
Masz, bo ja idę po kulkę.
Wyobraź sobie, że miałem dzisiaj auto odebrać, bo wyskoczyło mi na liczniku, na wyświetlaczu, że mam iść do serwisu, jako że mamy auto z firmy Arval, czyli takiego powiedzmy pośrednika sprzedaży, czyli leasing, i oni się wszystkim opiekują, ja nie muszę nic płacić, tylko płacę ratę miesięczną. Nie obchodzi mnie wymiana olei, olejów, olei, opon, czegokolwiek, po prostu mam termin, jadę sobie z autem do serwisu, oni wszystko robią i odbieram. No i byłem w tym serwisie, e, przyjechałem taksówką, dzwonił mi gościu, że już mogę przyjechać tam po czterech godzinach po ten samochód. To dzwonię po taksi, nie? Halo, taksówka, proszę bardzo, proszę przyjechać na Calle Velázquez. Calle, Calle Velázquez i tableta musisz wyłączyć normalnie, bo jedna żarówka jest na niebiesko świeci, jak ją wyłączysz. Nie wiem czemu. Trzeba ją wymienić. Chodź tu, tu trzeba wszystkie wyłączyć. No i czekam dziesięć minut, piętnaście, dwadzieścia. Gościu z serwisu powiedział, że pracują do, do siedemnastej, do czternastej, do piętnastej trzydzieści. Na zegarku piętnasta dziesięć, dwanaście. Do tego miejsca idzie się osiem minut. piętnaście. Mówię, no już nie zdążę, bo tam jeszcze wcześniej zamknę i co? Po całą klamkę. Dzwonię na o, taksówkę. Halo, halo. Mówię, pani co, proszę anulować ten mój, ten, ten, ten taksówkę, no bo już mi nie, nie jest potrzebna. No me sirve. Już mi nie służy. No i anulowała normalnie, nara. Hiszpania, oni mają czas.
Ale żeby dwadzieścia minut czekać.
Dodam, dodam jeszcze, że jesteśmy w centrum miasta. Przejechały obok mnie z pięć taksówek, a dwie stały po lewej stronie, nie?
Ej, wiesz co ci by było lepiej zrobić? Wejść po prostu na główną i łapać.
No.
I byś od razu złapał. Tak jak Paweł.
Obok mnie prze... Ja już wychodziłem, już mówię, o taksówka, wchodzę, nie?
No.
O, taksówka, wchodzę!
Lepiej łapać, bo to nie ma sensu.
Kur, gość. Człowieku, to jest...
To nie ma sensu.
Hiszpania, musimy mieć dużo czasu. Tak jak ten nowy gimbal się spisuje, opowiadaj.
Tak?
Tak jak ten nowy gimbal się spisuje, opowiadaj.
Bardzo dobrze.
Tak?
Teraz będę montowała dzisiejszy odcinek z tym, z tą soczewką, więc zobaczymy.
Z jaką soczewką? Aha, to jest... Masz teraz wide bardziej. Więcej widać, okej, kumam. No tak.
No troszeczkę szerzej, nie? Chodź.
Dużo szerzej, gościu. Pyk, nie ma szerokości. Pyk, jest szerokość. Patrz tutaj, pyk.
Sięga dotąd, a teraz pyk. Sięga trochę więcej, nie? Oj, trochę go zepsułem i ubrudziłem. Czekaj. Ostrość łap się, gościu. Tak fajnie to niby miało działać.
Ja jeszcze idę do W C. Przemysław, ty się tam podzistej z ludziami.
Idziesz do W C? Nie będziesz pijana?
Nie, podzistej.
Bo ci zepsułem gimbala trochę tutaj.
Nie psuj.
Uwaga, test. Patrz tutaj. Hmm, a co by to pokazać?
Tu masz ten. Uh.
Uważaj, ta, o, na tym narożniku będzie fajnie widać. Teraz widać ten żółty, to, to tu żółto, to tu żółte, nie? Z czarnym. Ustawię tak, żeby było o, prawie idealnie, nie? Patrz tutaj. Dobra, mam. Nakładam nakładkę i zobacz, co będzie widać. A, widziałaś? Teraz widać. Jest to tutaj i doszło jeszcze to. Czy jest dużo szerzej? Tylko nie wiem, czy tak... O, jest dobre, jest dobre. Dobra, mam pogadać z wami. Co tam u was ciekawego słychać? Gardło mnie boli, jakoś piątek tak... Poszedłem do łóżka. Ległem sobie i jak mnie zaczęło tu boleć od dołu. Jak mnie tak bolało. I ja tak leżę w tym łóżku z tym bolącym gardłem i tak w wyobraźni za każdym razem, kiedy pobierałem sobie powietrze, tak wyobrażałem sobie, że te powietrze dochodzi do tlenu, ten tlen zamienia się w karetki pogotowia z małymi ludzikami, z małymi lekarzami i ta krew pompowana jest do tego gardła, do tego miejsca i tam te, te małe karetki z tymi małymi lekarzami wychodzą z, tego, z tych karetek i walą w te zarazki, w te choroby, żeby to się odkleiło. Te niektóre leczą, te niektóre, które już są złe, odcinają i robię kupę z tego, rano jestem zdrowy.
No, temat kupy został odhaczony. Masz klucze, daj klucze, to ja już zamknę. Albo w sumie... Co to tu było? Takie tłuste!
A chodzi lekko czy nie? Uważaj, bo się możesz poślizgnąć.
Łe.
Chodzi lekko czy nie?
No lżej, lżej. Ale kurde, masną rękę teraz mam tłustą.
Tak.
Co? Czekaj, kuleczko, chodź, jeszcze, jeszcze nie idziemy. No, dużo lżej, dużo lżej. Zgaś światło, Przemku.
Był lubrykant do tego.
Lubrykant. <laughs> No, do testów y, parę takich kupiłam tu, ale ten lubrykant się nie nadaje do róży. Wiecie, do... No, do autoklawu niestety. Idzie, idzie, idzie piesek wesoły. Tu też zamykaj, panoczku. Kulka, ty widzisz pieska? Gdzie jest piesek? Gdzie jest piesek?
<laughs> No.
Jak się teraz luźno zamyka.
Powąchali się, te same kolory mieli. I idziemy szybko, Przemek, bo jest chłodno dość. Jest stopni, już wam mówię ile niby. Coś nie chce mi tu y, się pokazać, ile jest stopni. Aha, mój zegarek chyba nie do końca kuma, że jest y, w Hiszpanii. Ile będzie stopni? Z dwadzieścia?
Nie wiem.
dziewiętnaście, tak.
Z dziewiętnaście strzelam.
Zobacz, ile jest stopni. osiemnaście. No, no, ale normalnie widzicie, no osiemnaście stopni to nie ma jakiś mróz, nie wiadomo jaki. I w krótkim, znaczy jakbym miała iść siedzieć do jakiegoś pubu, to, a tu siedzą zawsze wszyscy na zewnątrz, to bym zmarzła, przypuszczam, ale wystarczyłaby mi bluza i by było git. Jednak no teraz idę, więc się rozgrzeję tym iściem. Więc za chwilę, jakbym miała bluzę, tak jak Przemek, to na początku by mi było super cieplutko, ale potem by mi już było za gorąco i bym zdejmowała, bo teraz tak czuję, że tak chłodek jest. Remont, po remoncie zawsze tyle śmieci człowiek produkuje, że szok. To nie, Przemysław?
Tam, tam, tam. No tak.
No.
Coś tam poplanowałeś sobie czas?
No poplanowałam, nie do końca poplanowałam, bo nie jestem w stanie przewidzieć, jak jutro pójdzie mi z nagrywkami. Może mi się uda jeszcze jutro jakiegoś live'a odpalić takiego publicznego, żeby na przykład paczkę od Drillo z prezentami, nowościami, jakimiś różnymi rzeczami odpakować, ale z tą paczką to zawsze długo y, idzie, więc nie wiem, czy ciebie nie poproszę o pomoc. Już w P C S-ie mi będziesz pomagał nagrywać, ale tylko w momentach, gdy, gdy jest już salon puszczanie na YouTubie.
No tak.
No, dobra.
No tak.
Mam kilka live'ów do nagrania, do nagrania, do zrobienia.
Live'ów no nagramy.
Prezenty od Drillo rozpakować, nowości od Drillo pokazać, które przywiozłam z Polski. Nową, nową Flair zrobić unboxing. Od razu jakiś test zrobił, już taką górę żelu nałożyłam na tipsa, nie, żeby sobie pofrezować. Potem jeszcze mam Dain lakiery do testów. Też zrobię z tego live'a. dwanaście kolorów. I jeszcze mam naklejki Kiorsy, Kiorsy Gel, naklejki, które się utwardzają. Oj, kuleczko, co tam? I z tego też chcę zrobić live'a. Więc no, a do, do tego live'a z tych testów bym chciała z tego zrobić, ale do tego będę potrzebowała yy, pochłaniacz w studio. O, dobra.
Kulka, tyś jest, ty masz normalnie wyczucie. Tak, Przemek będzie. Pomożesz mi, czy nie?
Z czym?
W tym, że rozpakujesz ze mną paczkę od Drillo, bo tego będzie dużo. Coś czuję, patrząc po i, o gabarytach tej paczki.
Zawołaj. Zawołaj.
Zawołam cię, więc bądź taki w miarę... Czekaj. O, teraz. Bądź taki w miarę luźny jutro.
Rano auto, potem grillatora, potem będę wyrzucał rzeczy, których nie używam.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Zawoł.
O kurde! Przegapiłam premierę vloga. Tak, tak się zategowałam, że przegapiłam, nie? Już dawno po. Chyba, bo jeszcze leci. Nie, już jest po ósmej.
Podatki sobie poodkładałaś?
Podatki poodkładałam i zostawiłam sobie hajsy na przyszły miesiąc, na kolejne wydatki. I rzek jest goło i wesoło.
Fajnie tak, nie?
No, nie masz problemu.
<laughs>
Co se tu kupić? Nic se nie kupić! <laughs> No. Ale nie mam tak, żebym poszła do sklepu z ciuchami i bym wyszastała całą wypłatą.
Nie masz tak?
Nie mam tak. Znaczy, nie mówię, żebym nie przytuliła jakiejś gotówki, żeby se tam tak zaszaleć, ale wiem, że kasztany!
Edyta, patrzę na twoją szafę, patrzę na twoją szafę, nie? To byś musiała połowę rzeczy wyrzucić, jak nie trzy czwarte.
No, w wielu rzeczach nie, faktycznie nie chodzę. Trzeba to spakować, pożegnać się, w końcu spakować do, wiecie, do Caritasu. Cruz Rojo to się nazywa. A, albo Cruz Roja. Chodź, kuleczko, co ty tu? Ona chyba siku chce po prostu jeszcze. Nie można do kwiatków, głuptoku mały. Kaj tam żeś jest. Wlazła pod te krzoki i, i siedzi. Nawet nie wiem, czy siusiu robi, czy nie. Nie widać jej. Albo, albo wąchała, albo coś było więcej. Albo mi się wydaje, albo jest jakoś tak szarawo. Przemek?
Nie, to jest z tego właśnie.
Ten dym kasztanów.
No.
A masz jakąś gotówkę?
Nie.
Bo ja bym sobie kupiła kasztany, bo są zajebiste kasztany. Takie wędzone choćby one są. To jest przedziwny smak. Taki, taki trochę bardziej gumowaty ziemniak, trochę słodki, nie? Świetne to jest, nie? Jakbyście mieć okazję kupić takie wędzone kasztany, upieczone, kurde wierta. Jeden euro, dostajesz taką małą tyteczkę. Może w tym roku drożej być, nie? I kurde, najesz się.
No dobra, ziomki. Coś jeszcze muszę y, opowiedzieć, bo chciałam to przez dzień ponagrywać wszystko, ale się po prostu wpadłam w wir. Dokumenty trzeba robić, bo jest koniec roku. Y, obliczyć mniej więcej.
Do dwunastego przygotuj mi fakturki, ja pojadę do...
Mam już przygotowane wszystko, tak.
Masz wszystko?
Ale nie wiem, czy mi jeszcze coś nie dojdzie, bo niektóre firmy wysyłają późno faktury.
To już w przyszłym, to już w tym roku, to na styczeń.
To już pójdzie na styczeń, no bo naprawdę to jest niemożliwe, nie? Takie opóźnienia. I potem ja nie mogę tego księgowej dostarczyć na czas i, i co? A oni sobie nic z tego nie robią. Jerony. Chociaż też się nie dziwię. Na przykład Facebook to ma miliard, miliony. Miliardy faktur? Miliony. No to też...
Nie wiem, no to cały Facebook czeka jeden oddział.
No właśnie, to oddziały tylko, no. Nie wiem, ja się na tym nie znam, takiej dużej firmy nie prowadzę. <clears throat> Małej też już nie. Jesteśmy tacy średni, bym powiedziała. Ale idzie ku y, do przodu. Co nie? Ciekawe, jak przez fontannę będzie słychać. Teraz na tym, na pokecie. Hmm? Hmm? W końcu taki spokój na Rambli. Trzech Króli się skończyło i jest po prostu luźno tutaj. I podoba mi się to. Raz za święty czas, okej. Ale jakby tak miało być dziennie w tym miejscu. Dobrze, nie mieszkamy gdzieś tam na dole, bo tam kurde jest zawsze tak dużo ludzi. <laughs> W każdej porze dnia i nocy. No może nocy nie do końca też.
Rozpusta?
Gdzie?
Na kinie.
Nie. Na kinie było... Znowu się mnie pytasz. Błogość.
Błogość.
No.
Błogość.
Tak.
Staza. Ciekawość. Oczekiwanie.
Dobra, kończę, bo to już teraz będzie nudne.
Medytacja. Co będzie nudne? Co jesteś nudna, gościu?
Chyba ty, ej.
Sama jesteś nudna.
Chyba ty.